Cześć, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z Minecrafta. Na ten odcinek yy, pomyślałem, że zrobimy sobie windę, ale bo dosyć kłopotliwe jest chodzenie yy, na, yy, na dół i po prostu i na górę po klockach yy, i ciągle chodzić z tym dirtem i stawiać go yy, gdzieś, żeby po prostu yy, wdrapać się na skałkę. Najpierw się prześpimy, bo jest już noc i zaraz w ogóle pokażę, co jeszcze zrobiłem. Zrobiłem takie coś imitujące polską flagę lub łóżko. Różnie to można odbierać i no i co? I dużo, no i zrobiłem też szkła. I tutaj będziemy robić kopalnię. Tylko jeszcze tutaj trochę poszerzymy i tak, znaczy jeszcze tak trochę głębiej się wbijemy i poszerzymy leciutko. Eee, coś jeszcze zrobiłem? Zrobiłem schodki, chyba tego nie było w poprzednim odcinku. Drzwi. A jakieś drzewka zasadziłem, ale to już tak nieważne. I no i w tej kopalni dużo spędziłem czasu. Znaczy nie dużo, tylko dużo rzeczy wykopałem, a czasu właściwie spędziłem bardzo mało. I y, zdobyłem ten emerald, który w ogóle y, ja nigdy czegoś takiego nie miałem. Y, no bo tak jak mówiłem we wcześniejszych odcinkach i znowu się powtarzam, że dawno nie grałem i w ogóle znalazłem taki kanion, że chyba na koniec tego odcinka aż go pokażę, bo jest tam bardzo dużo rzeczy, a ten emerald znalazłem dosłownie, wkopałem się, znalazłem jakąś jaskinię. To było yy, coś około... To było coś, nie wiem, po dwóch minutach gdzieś znalazłem jakąś jaskinię i... I w niej, w pierwsze co to znalazłem właśnie ten emerald. Potem jakieś tam pierdoły, jakieś żelazo. I właśnie żelazo też ma nawet sporo. Tam trochę więcej mam gdzieś tutaj było. Muszę sobie potem gdzieś to poukładać jakoś. O, tu jeszcze mam tyle żelaza. Złota też trochę mi wypadło, redstone'a i tam lapis lazuli jeden, jeden kwadracik był. Mm, dobra, moja mm, winda będzie polegała na... Będzie polegała na tym, y, że będę ustawiał, y, właśnie, to, to są główne materiały potrzebne do właśnie do tej windy. Y, a to sobie założymy, jakby co. Y, I ona będzie polegała na właśnie na takich tabliczkowych. Będę stawiał tabliczki, jak się będziemy wko- wkopywać w dół. I co to było? A. I będę między nimi stawiał wodę i ta woda będzie mnie... Nie wiem, czy to jest szybki sposób, ale Taki, myślę, że fajny. Fajny. Tylko ja tutaj się boję, nie, bo my jesteśmy na takiej platformie jakby skalnej i się boję, że tutaj za, że tutaj za niedługo może być, yy, że ja jak się zacznę wkopywać w dół, to ja gdzieś tam się dokopę i spadnę. Nie dokopę się do ziemi, tylko gdzieś dokopę się yy, w, jakby w powietrzu. Ale myślę, że się na tyle wkopę tutaj w, w, na wprost, żeby, żeby wszystko to miało ręce i nogi i wyszło. O, zepsuł się. Tutaj postawię pochodnie, żeby wszyscy widzieli. Nie wiem, czy to dobrze widać na filmiku. Co się tutaj dzieje? Co tutaj jest? Dobra, poczekajcie. Muszę wziąć sobie stone'a z skrzynki i to załatać. A, i jeszcze jestem chory i dlatego mówię tak przez nos i może niewyraźnie. Yy, dobra, to sobie załatamy. No, tak to chyba będzie miało. Tak to chyba ma wyglądać. Bardzo dużo w ogóle żelaza znalazłem w tej jaskini. Bardzo krótko byłem w tej jaskini, a tak dużo surowców. Jeszcze jestem zaszko- za... Zasz... zaskoczony. Kurde. Yy, przez tą chorobę chyba tak nie, umie, nie umiem wymawiać rzeczy. Hmm. W ogóle miałbym wyższy level, mam tylko dwudziesty, ale zginąłem dwa razy i yy, cofnęło mi yy, do drugiego levelu. I teraz dopiero po tej wizycie w, w kopalni dopiero mi tak przybyło. Do, przy, przybyło mi levela. Miałem już spokojnie, myślę, około trzydziestego piątego, tak. Ja tutaj takie w ogóle levele są. Ja w ogóle nie, nie znam tych leveli, nie wiem. Znaczy wiem, że one są potrzebne do enchantowania, ale też enchantowania, nie wiem, co to w ogóle jest. Znaczy coś tam jakieś bonusy dodaje do broni, ale wykopiemy sobie to. Nigdy, za-, znaczy na razie nie za dużo. Dobra, już nic nie ma. Bo ja tu też mi słońce świeci na monitor i słabo dosyć widzę. To skopiemy, bo nie chcę, żeby to tak wyglądało. O, tu jest jakaś... A, wiem, co za jaskinia jest. Byłem w niej. Chyba mówiłem w tamtym odcinku, że jak y, robi-, robiłem to łóżko, to właśnie się dokopałem do jakiejś jaskini, musiałem ją potem łatać. W ogóle pusto w tym, nasz-, w tym naszym domku jest i postaram się tutaj jakoś potem to zagospodarować. Taki tunel nie wiadomo do czego jakby służy, prawda? Mm. Hmm, nie wiem, czy to już będzie dobrze. Sekundę przeliczę kratki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. I jeszcze się wkopiemy ze dwie, trzy kratki. Kurde.
Zrobimy sobie tym razem żelazny, yy, żelazną łopatę. O, a mnie ta choroba wkurza. Możliwe, że czasem będę wyłączał mikrofon, żeby smarkać nos, bo, yy, bo będzie mogło mi lecieć z nosa i to chyba... No nie, no nie będę się wtedy skupiał na grze, tak jak teraz, jak tak gadam od rzeczy. Yy, oczywiście łopatą się najlepiej kopie kamień. Nie wiem, czy ta winda właśnie będzie też szybka, ale zawsze na pewno to będzie szybsze niż wchodzenie po tych skałkach. Czy zejść, zejść po tych skałkach to jeszcze nie jest problem, chociaż dwa razy spadłem i straciłem level. <laughs> Ale... Ale wcho- wchodzenie już, szukanie... Właściwie z jednej strony tylko da się wejść, żeby... Bo w innych są tylko takie przepaście, których... No i żeby na przykład jak zejdę z tej strony, to muszę obchodzić wszystko, żeby wejść do domku, więc to jest bardzo... A nie, to już nie. Problematyczne. Problematyczne. Pro, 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 pro. Tutaj postawimy tego kobla, bo ziemia jest nieładna. W sumie też taki, yy, taki skałkowy ten dom, prawda? Dobra. To jest tutaj dwa, tu dwa chyba dobrze wykopałem. Yy, pach, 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 pach. Yy, dobra. Nie wiem, czy to już tyle, czy tyle wystarczy. Muszę to obejrzeć z, z zewnątrz. No ja gdzieś jestem tu? Coś takiego mogę tutaj być. Pójdę sobie tu. Nie no, to już powinno wystarczyć. Tutaj się już zaczniemy wkopywać. W ogóle nie mam żadnych planów na, na tą windę, robię tak zupełnie spontanicznie, tak sobie... Znaczy troszeczkę na nią pomyślałem przed odcinkiem, ale to tak yy, rzut oka, tak się wkopałem i tak yy, tylko tutaj sobie pomyślałem, jak to może wyglądać. Ja myślę, że fajnie takie zwężenie i... Znaczy tutaj z tej strony poszerzenie, tutaj z tej zwężenie, prawda? I teraz myślę, jak tą windę, czy tak na, jak to, tak na środku ją strzelić? <laughs> Hmm. Się zastanawiam. Hmm, hmm, hmm. Chyba, chyba tak ją po prostu na środku, tak. Tylko to jest... Chyba będę musiał kopać na dwie, trzy, na trzy kratki. Znaczy na dwie kratki, żeby nie spaść, jakby co.
Ale nie wiem, czy to się będzie udawać. Sekundę, w ogóle wsadzę sobie tutaj te rzeczy. To mi nie jest potrzebne. Ale to mi jest potrzebne. O nie, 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 nie. To mi jest potrzebne. Okej. Pach, pach. Dobra, na razie chyba będę stawiał same tabliczki. Bo to ogólnie chyba będzie miało być jedną kratkę i tak będę musiał wpływać. Yy, więc... Yy, trochę nie, nie wiem, jak to potem yy, tutaj dobuduję to. Ale myślę, że na, no ja na pewno sobie jakoś poradzę. No, yy, no chyba dobrze to robię. Na początku takie musi być skupienie. Dobra, trochę się może wkopę i kurczę, może mi się kilof zepsuć. O, i węgiel. Super. Pach. I pach. I tak to ma wyglądać. Pach. Oj, żeby tutaj gdzieś nie spadł. A właściwie też nie wiem, na ile mam się wkopać. Mm. Nie wiem. Mogłem zejść na dół i zobaczyć, na jakim poziomie to jest, ale... No oczywiście. Nie pomyślałem. I nie wziąłem dir. A nie mam dir, to dobra. To sobie potem wejdę na górę i zobaczę. O shit. <laughs> To nie tak miało być. Yy, tutaj sobie jeszcze to wykopę. Się zawsze przyda, prawda? Ogólnie węgla teraz mam dosyć dużo po tej właśnie po tej kopalni, ale jak coś się zacznie przetapiać, to już ten węgiel coraz bardziej schodzi. Eee, sekundę. D, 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 d. To mi się nie przyda. Okej, chyba tak powinno być. Yy, dobra. Ja muszę wejść na górę, bo mi się kilof zaraz skończy i, yy, i muszę zobaczyć, na jakim poziomie to jest, więc ja się na chwilę z wami żegnam i, po, i za sekundę wracam. Okej, ja już jestem. Yy, no to to ma być poziom sześćdziesiąt... O, o, aha, dobra, osiem. Mm. No i co? No to kopiemy, no. Yy, sześćdziesiąt osiem. Tu sobie wszystko poustawiałem, miałem bardzo straszny bałagan. I po prostu...
I sobie uporządkowałem. <laughs> E, nie wiem, czy to bardzo widać, że słychać, że mówię przez nos, ale za, za wszystko jak coś to przepraszam. Okej, okay, tutaj tablica i tablica i jedziemy niżej. I oczywiście pochodni nie mam, fuck. Dobra, nieważne. Myślę, jakoś wyżyjemy. Pach, pach, pach. No, chyba dobrze to robię. Tylko, kurczę, będę miał problem z wstawianiem tutaj wody, ale nie, to już chyba wiem, jak sobie to zrobię wszystko. Tak myślę, że wiem. Dobra. Skopujemy się niżej. W ogóle od dupy strony chyba zacząłem, ale... To... <clears throat> Kurde! To gardło mi boli. osiemdziesiąt, dobra. Jeszcze jesteśmy na osiemdziesiąt. Chyba tu. Dobra, chyba wszystko działa. Potem to między te... Jak się pewnie domyślacie, między te... Kurde, jak to się nazywało? Tabliczki. Między te tabliczki będę musiał wlać wodę, która będę właściwie płynął do góry. A to będzie chyba szybsze niż zwykłe drabinki. Nie, no, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to będzie szybsze. Sekundę, to muszę wycelować. Okej. Okej. I okej. I to działa. Postawimy pochodnie, które się kończą, ale... Ale nie, już prawie jesteśmy na dole. Więc chyba nawet za dużo tych tabliczek zrobiłem. Ale to... Chociaż... Nie. Znaczy, no za dużo tam pewnie zostanie mi trochę, ale myślę, że to nie będzie jakaś znacząca ilość. Dobra, dobra, dobra. Trzeba to skończyć. Nie. Dobrze postawiłem, dobrze. sześćdziesiąt osiem. To właściwie już. Tak, to już ma tak być. He. No właśnie nie wiem, jak to zrobić. Chyba tu jeszcze będę stawiał tabliczki. Jak jest tak, to będę stawiał tak.
Tak chyba będę musiał zrobić, ale tu jest teraz lipa, bo ja nie mogę wchodzić. Yy, dobra, to ja może ustawię te tabliczki i znowu, znowu krótkie cięcie i ustawię te tabliczki i dopiero wtedy pokażę, jak to wszystko będzie chodzić. To cześć. Okej, po krótkiej przerwie już wracam. Mm. No to już ja właściwie skończyłem tą windę. Jeszcze tam teraz y, przez resztę filmika dokończymy budowę tunelu, który będzie wychodził tam. Yy, tam. Tam, tam chcę, żeby wychodził. E, no i to właściwie tyle. No i tak, jest trochę ulepszyłem tą windę, bo ona miała być, miała, miała mieć tylko jeden jakby taki tunelek z wodą. Yy, ale zrobiłem też tutaj, żeby, żeby nie musieć czasem yy, się ryzykuje, że tak się wychodzi z tej wody, spada i dopiero na samym dole wchodzi, ale to czasem nie wychodzi, przynajmniej u mnie, z moją, z moim refleksem. A, no i padłem ze cztery, no, do dziesięciu razy. Tak max dziesięć. No i dlatego mam zerowy level chyba, tak? To jest zerowy albo pierwszy, nie wiem. No i tutaj mam jeszcze drugi szyb jakby y, dla y, spadającego. Sekundę, właśnie będę chciał kopać, nie wiem, czy wszystko mam. Jedzonko jedno może weźmiemy. Może się przydać. Mm. Proszę. Będę musiał w ogóle pójść jeszcze pozabijać trochę tych i co? No i co? I to chyba będzie działać. Jeszcze nie sprawdzałem tego ostatniego. No, działa. Dobra. E, czyli sekundę. Jak stamtąd tam, to będzie tak. Czyli tu. Ja się chcę kopać tu. Dobra. To będziemy kopać taki tunel. Potem jakoś go, myślę, ozdobimy. Nie wiem, czy na filmie dobrze widać, dlatego będę stawiał, będę się starał stawiać coraz częściej pochodnie. Na razie tylko tak byleby się wykopać stąd. Yy, i, i, i myślę, że potem jakoś ten tunel poszerzę, yy, po, po bardziej po, pozdabiam go i myślę, że będzie w to wy... Ta winda do góry nie jest tak jakaś bardzo mm, szybka, ale znaczy no jest to, nie wiem czy ona, nie wiem właściwie czy ona jest szybsza od drabinek. Z tym się bym mógł nie zgodzić chyba. Ona jest, ona jest podobna jak drabinki, może troszeczkę szybsza. Tak mi się zdaje, kurde, miałem pochodnie stawiać. <laughs> Eee, no, ja się chcę wykopać, pany. sześćdziesiąt osiem to miał być ten dobry.
A ja tu się kopę i kopę. Sprawdzałem to z drugiej strony ten, ale nie, no tu powinno być wszystko dobrze. Na sześćdziesiąt osiem to chyba powinien być właśnie ten. Na sześćdziesiąt osiem jesteśmy? Tak. Nie wiem, sekundę. Aż taka długa jest ta góra? A może się zaraz wykopiemy. Oj, coś zaczynam w to coraz bardziej wątpić. Jaki długi tunel, a jeszcze się nie wykopaliśmy. A ta góra nie jest chyba aż taka długa. O, pierwszy. Czyli miałem zerowy wcześniej. Fajnie, że wchodzi ten level z kopania tego, bo to zawsze jest jakieś mm, yy, zachęcanie do kopania właśnie, nie? Tak myślę. Kurde, nie wiem, czy ja się dobrze wkopałem. No, no jeszcze sobie wejdziemy tą windą. Żeby pokazać sekundę, muszę wytrzeć nos, muszę wyłączyć mikrofon na chwilę. Okej, już. Mm, hmm. Hmm, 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 hmm. Nie wiem, czy ja się dobrze wkopałem, czy na dobrą głęboko. Znaczy, na pewno to było sześćdziesiąt osiem, ale może sta- chociaż słyszę już owce. To może one są nade mną. Nie. Tam raczej nie. No sekundę, będziemy się kopać, myślę, że w końcu się wykopiemy. Chociaż bardzo długi ten tunel jest. Myślałem, że będzie o wiele krótszy, chyba że ja się kopię w jakąś złą stronę. W poprzek. Dobra, wiem, że nic nie widzicie, ale... Dobra, postawię. Może oni są nade mną. Dobra, nie wiem. Dobra, dokończę ten tunel, bo... Pewnie gdzieś tutaj są, tylko ja narzekam ciągle. Ale w cholerę długi ten tunel jest. Nie wiem, czy to tak powinno być. Eee, kończmy, kończmy, bo ja chcę już skończyć. <laughs> Tyle razy umarłem podczas robienia tej windy, że to jest po prostu... Nie wiem, chciałem powiedzieć poezja, ale <laughs> to jest chyba niedobre słowo. Dobra, wykopaliśmy się. I to nawet chyba w fajnym miejscu. Sekundę, muszę zobaczyć, gdzie jesteśmy. A, koło, koło tego, bardzo fajny, bardzo dobrze. Tak właśnie. Tylko teraz pousu- pousuwamy sobie tutaj ten dirt. Nie, czy zrobić taki zwykły tunel?
Dobra, nie mam więcej kobla. A teraz wejdziemy sobie. Na taką szerokość byłby lepszy. No to ja to poszerzę w, w między odcinkami i pokażę na pewno w następnym, co tutaj zrobiłem. Nie wiem, czy to poszerzę, co coś tu myślę, że zrobię. Wchodzimy do góry. No, to, to nie jest jakoś rewelacyjnie szybkie. Chyba że ja to jakoś źle wchodzę, nie wiem. Ale... Ale, ale jest to, myślę, bardziej komfortowsze, komfortowe niż drabinki. No ale w sumie to nie, nie trwa w sumie tak długo, ile? dwadzieścia sekund weszliśmy tutaj. Bardzo krótko. Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Zrobiłem drugą skrzynkę, znaczy postawiłem drugą, bo miałem drugą w skrzyni, tej pierwszej. I sekundę. O, dobra, już. Yy. I w ogóle chyba myślę, że w, niech to nie jest zapowiedź, ale myślę, że w następnym odcinku zrobimy sobie magazyn. Albo pójdziemy do kopalni, ale to są już... Myślę, że magazyn jest potrzebny, więc chyba... Dobra, prześpimy się i myślę, że to już na tyle z, tym, z tego odcinka. Bardzo, bardzo fajnym miejscu się wykopałem, bo właśnie tam mam i blisko do lasu, i do wody, i, i do właściwie do mojej wejścia do kopalni. Yy, więc... O. Oż ty. Dobra. Tu jest nieskończone źródełko, zrobiłem. Mm, tak. A nie, jeszcze sekundę. Zdejmę. Ja się z wami żegnam. To był pierwszy, to był trzeci odcinek, chciałem powiedzieć pierwszy. To był trzeci odcinek z gry Minecraft. W ogóle się nie zastanowiłem, co chcę powiedzieć na ten koniec. Tak więc, jak mówiłem, w poprzednim, następnym odcinku, znaczy będziemy chyba robili magazyn, ale to jeszcze zobaczę, chyba że coś mi wyskoczy fajniejszego do zrobienia akurat na następny odcinek, więc to jeszcze się okaże. Ja zapraszam do komentowania, jeśli film się podobał. Jeśli nie, to też możecie to oczywiście napisać w komentarzach. No i zapraszam do subskrypcji i, mm, i lajkowania oczywiście filmu, jeśli się podobał. Ja się z wami żegnam i cześć.